W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Przypatrzmy się tej scenie na górze Tabor. Po co Chrystus Pan uczynił ten cud? Przede wszystkim po to, aby umocnić tych trzech wybranych swoich, synów Gromu i Piotra, w wierze. Zbliżała się męka pańska, gdzie chwała Chrystusa będzie przyćmiona, a On chciał na chwilę odsłonić swoją boskość. Zazwyczaj uczniowie widzieli Jego naturę ludzką, ta, ta część boska była dla nich niewidoczna, a tu przez krótką chwilę niejako zostało to zamienione kolejnością. Zobaczyli Chrystusa w Jego boskości, tak że ta natura ludzka zostaje przemieniona cudownie. Aby widząc ten cud mogli wspomnieć, że Chrystus Pan w czasie swojej męki męk podnosi ją dlatego, że sam chce. Mojżesza i Eliasza, którym się ukazują, łączy wspólne widzenie Boga na górze Synaj. Mojżesz tam otrzymał tablicę kamienne z dziesięcioma, dziesięciorgiem przykazań, a Eliasz miał tam widzenie Boga po czterdziestodniowym podróży przez pustynię. Mojżesz oznacza prawo, a Eliasz proroków. I tak Chrystus Pan jest wypełnieniem prawa i proroctw. Żydzi, jak uczy święty Jan Chryzostom, znieważają Mojżesza i proroków, ponieważ zadaje retoryczne pytanie, czyż można bardziej znieważyć Mojżesza i proroków, niż odrzucając tego, którego oni przepowiadali i na którego z takim utęsknieniem czekali. Ale przede wszystkim, moi drodzy, gdy patrzymy na tą scenę i, te ich, i wyobrażamy sobie tą, tą światłość, te, te szaty Eliasza, Chrystusa Pana, tą, tą, tą bojaźń uczniów, to, to wyobrażamy sobie, jak to może być w niebie, bo przecież skoro Chrystus Pan ukazał przez chwilę swoją boskość, to znaczy, że w takiej boskości w niebie przebywa. Czym zatem jest niebo? Katechizm rzymski, który wczoraj był tu przywoływany, mówi nam, że chociaż proboszcz będzie używał terminów, których my znamy, albo przynajmniej sobie potrafimy wyobrazić, to są dalej ziemskie kategorie. I czy nazwiemy to Królestwo Boże, Królestwo Niebieskie, Jeruzalem Nowe, Dom Ojca, czy, czy, czy jakiekolwiek inne sformułowanie, będzie to zawsze przenośnia, ponieważ ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, jakie niebo jest. A święty Augustyn mówi nam, że łatwiej jest mówić, czym niebo nie jest, niż czym jest, ponieważ my doświadczamy różnych cierpień, bólu, grzechu i innych spraw i, i przez odwrócenie, że tam tego nie będzie, możemy sobie wyobrażać, jak to jest, gdyby tego nie było.
Natomiast teologia katolicka no, próbuje jakoś tą wiedzę na temat nieba, tą, tą spekulację ludzkiego umysłu oświeconego łaską usystem, usystematyzować. I to sobie wypisałem kilka takich punktów, które teologia nam podaje, czym jest niebo. Niebo jest miejscem, bo przybywa tam Chrystus, Maryja, święci i aniołowie. Jest także stanem, ponieważ dusza zażywa tam wiecznego życia. W niebie im więcej rozum nasz karmił się wiarą, tym obficiej będziemy nasyceni rozumieniem. Dlatego też chwała świętych nie jest równa. Ponieważ im kto większą próbę wiary tu na ziemi przeszedł, tym większym zrozumieniem i nasyceniem Boga będzie się cieszył po drugiej stronie. Bezpośrednie poznanie Boga polega na zjednoczeniu istoty Bożej z umysłem ludzkim, a nie ma ściślejszego zjednoczenia poza zjednoczeniem osobowym między Bogiem a stworzeniem. Czyli, czyli w Jezusie Chrystusie zjednoczenie natury ludzkiej z naturą boską. Zaraz potem jest przylgnięcie i zjednoczenie naszego umysłu z Bogiem, co będzie miało w niebie miejsce. I dalej, wyobraźmy sobie prawdę, piękno, dobroć, miłość zebrane w jednej istocie i posunięte do nieskończoności. I wyobraźmy sobie dalej, że owa istota boska, dobra i piękna, wiecznie stoi nad nami. Widok ten kazałby nam się stapiać w miłości, wprawiłby nas w zachwyt, w uniesienie i w upojenie tak wielkie, że zbytek szczęścia, gdyby był udostępniony nam tutaj na ziemi, kiedy nasze ciało jeszcze nie jest przebóstwione, to byśmy umarli z nadmiaru. Albo zostalibyśmy wypaleni przez grzech, ponieważ tak doskonałe szczęście i dobro nie może współistnieć z grzechem. To oczywiście założenie, ale żaden grzesznik za nawet jednym grzechem nie może wejść do nieba, jeżeli wcześniej nie zostanie on oczyszczony. No bo wyobraźmy sobie, że ktoś żywi do kogoś nienawiść i pójdzie do nieba. I teraz ta nienawiść byłaby przeniesiona na wieczność. I wiecznie byłby trawiony tą podniesioną do nieskończoności nienawiścią w starciu z, z światłem Bożym, z jego nieskończoną dobrocią. To cierpiałby jeszcze większe męki niż potępieni w piekle. Teologia, jak widzimy, moi drodzy, unika konkretów. Zamki, pałace, hurysy, targi w każdy piątek, te wszystkie rzeczy to w islamie są. No, to jest pogańska religia, więc każe wierzyć w tego typu prymitywne wyobrażenia. Bardziej nastawione pod mężczyzn niż pod kobiety.
Dla mężczyzn będą same przyjemności, dla kobiet będzie dalszy ciąg obowiązków. Ale zostawmy pogańskie wierzenia z boku i popatrzmy dalej, co nasza, co mądrość katolicka mówi. Wieczność w niebie to doskonałe i jednoczesne posiadanie życia bez końca. Posiadaniem, ponieważ nie można w niej już, już nic oczekiwać i wszystko jest w akcie, oraz doskonałość i jednoczesność, ponieważ różni się od czasu z natury zmiennego, istnieje wieczne teraz, dlatego jest bez końca i wyklucza wszelkie następstwo i zmiany. I dalej, do intuicyjnego poznania Boga dusza potrzebuje światła chwały. Jest to nadprzyrodzona zdolność dodana rozumowi na sposób stałego usposobienia. Światło chwały przebóstwia umysł i podnosi na wyżyny Boże i uczyni go zdolnym do intuicyjnego oglądania istoty Bożej. I owo widzenie uszczęśliwiające jest cudem ustępującym jedynie wcieleniu i Bożemu macierzyństwu. Czyli jedynie wcielenie Boga i macierzyństwo Matki Bożej ustępuje pod względem wzniosłości i cudowności temu, co dostępują dusze, kiedy mają możliwość oglądania Boga w niebie. A przedmiotem wizji uszczęśliwiającej jest wszystko to, co na ziemi jest tajemnicą wiary. Bóg w Trójcy Świętej jedyny, Najświętsza Dziewica, wcielenie, Eucharystia, aniołowie, te wszystkie cudowne rzeczy i istoty, które Pan Bóg stworzył, będziemy mogli oglądać i poznawać w nieskończoność. Święci widzą siebie wzajemnie i miłują się i wymieniają się wiedzą z poznania Boga, ponieważ wiedza jest nierówna między nimi, a więc teraz ten prowadzą wieczną rozmowę, rozmawiając, jaki Bóg jest doskonały i nawzajem ciesząc się i upajając tym poznaniem. Jednocześnie poznają też karę potępionych w piekle, ale nie czerpią stąd ani współczucia, ani smutku, ale jedynie radość, ponieważ widzą zwycięstwo Bożej sprawiedliwości oraz triumf miłosierdzia, które ich wyrywało z możliwości zatracenia. Nie pytajcie mnie, jak to jest. To jest tajemnica, jak to jest, że będziemy się cieszyć z potępionych w piekle i radować z miłosierdzia Bożego zaraz. To jak się tam spotkamy, to sobie o tym porozmawiamy. W niebie nie ma grzechu ani możliwości zgrzeszenia. Niby banalne, ale zobaczcie, będziemy wolni od duchowej walki, od zmagania się każdego dnia z pokusami, z pożądliwością natury, tymi wszystkimi rzeczami, które czujemy instynktownie, że są złe, ale nas ciągną. A tam nie będzie żadnych pokus. Wspaniała perspektywa.
I wreszcie są różne stopnie zażywania szczęśliwości wiecznej w niebie, według zasług zdobytych na ziemi. Kiedyś już mówiłem, pewnej świętej, nie pamiętam której, objawiła się święta Teresa Wielka, aby zapewne pod, podciągnąć ją w staraniu się do świętości. I święta Teresa Wielka w, w szczęściu niebieskim oczywiście rozpływała się w tych, w tych rozkoszach niebieskich, natomiast mówiąc do tej, do tej pobożnej niewiasty, że oddałaby, gdyby mogła, oddałaby wszystkie cierpienia ziemi jeszcze raz mu by przeżyła, żeby móc być jeszcze wyżej, czyli dostępować jeszcze większego szczęścia. I teologia wskazuje nam, że poszczególne nagrody są za szczególne zasługi. Za zwycięstwo nad ciałem są dziewice, nad światem męczennicy, a wyznawcy, którzy zwyciężyli w walce z szatanem, ojcem kłamstwa. A jak dojść do nieba? Jak dojść do nieba? W katechizmie dla proboszczów Soboru Trydenckiego w dwunastym punkcie o niebie, o żywocie wiecznym jest pouczenie, że plebani mają, ucząc wiernych, niech nigdy nie przestają umysłów ich pobudzać, przedkładając zapłaty żywota wiecznego, aby to wszystko, cokolwiek z jego nauką najcięższego dla imienia Chrystusa podejmować mieli, za łatwe, owszem i miłe poczytywali i stawali się chętniejszymi do posłuszeństwa Bożego. I dalej jest pouczenie, abyśmy, aby proboszcz nieustannie ukazywał wiernym znikowość rzeczy doczesnych, że to wszystko jest marność, że jesteśmy tylko mieszkańcami, nie, że nie jesteśmy mieszkańcami ziemi, ale jedynie przechodniami i że tu prawdziwej szczęśliwości osiągnąć nie możemy. A im kto pokornie większą nieszczęście tutaj cierpi, tym większym szczęściem będzie cieszył się w niebie. I dzisiejszy traktus, fragment traktusa, w którym słyszeliśmy słowa Beati qui custodiunt judicium et faciunt justitiam in omni tempore. Szczęśliwi, którzy chowają przykazania i sprawiedliwie postępują w każdym czasie. I tą samą myśl podchwytuje ofertorium. Będę rozważał naukę Twoją, bo bardzo ją pokochałem. I ręce moje wyciągam do Twoich przykazań, które umiłowałem. A więc dochodzimy do nieba poprzez umiłowanie i pełnienie Bożych przykazań.
I dzisiaj święty Paweł w lekcji, moi drodzy, nie tylko nam pokazuje, ale prosi i błaga, robiąc aluzję przede wszystkim do szóstego przykazania. Mówiąc, abyśmy tak postępowali, stając się coraz doskonalszymi, podobając się Bogu, jakeśmy to was pouczyli wcześniej, bo wszak wiecie, jakie przykazania otrzymałem od Pana Jezusa. Albowiem wolą Bożą jest wasze uświęcenie, abyście strzegli się rozpusty i, i aby każdy ciało swe utrzymywał we czci i świątobliwości, a nie w żądzy zmysłów, jak to czynią poganie, którzy Boga nie znają. Myśmy Boga poznali, nie jesteśmy poganami. Dlatego do nas tyczą się te słowa, byśmy swoje ciało w nieustannej czystości utrzymywali i strzegli, bowiem to, co wymienia święty Paweł, rozpusta, po łacinie fornicatio, to znaczy właśnie rozpusta albo nierząd, czyli każde niedozwolone, niedozwolone obcowanie poza obrębem sakramentalnego małżeństwa. Także i ten grzech można stopniować w różne rodzaje, ale najcięższym rodzajem tego grzechu jest adulterium, czyli cudzołóstwo. Okropna to jest rzecz złamać drugie, szóste i dziewiąte przykazanie jednocześnie. A to się dzieje za każdym razem, kiedy ktoś popełnia, popełnia adulterium. Nie ma większej hańby na kobiety niż nazwać ją cudzołożnicą. A i mężczyzn okropnie hańbi grzech, taki grzech, którego by się dopuścili. Wiemy, że w prawie mojżeszowym za taki grzech była kara okrutna ukamieniowania. Były też kara śmierci za inne grzechy, ale też się grzechy stopniują. Można zabić szybko, a można skazać na tak okrutną śmierć jak ukamieniowanie. Podobnie czynili Rzymianie, Grecy. U Rzymian, Greków mąż mógł zabić taką żonę, a u Rzymian było jedno wyjście. Mogła, mogła się zapisać do stanu prostytutek, żeby uniknąć śmierci. Słowianie byli również surowi, to nie tylko dla kobiet, ale także dla mężczyzn. Kościół katolicki również był surowy. Przypomnę tylko ustawodawstwo Sykstusa piątego. Jeszcze papież Pius jedenasty mówi, że zniesienie karalności za niewierność małżeństwa nazywa podłym i haniebnym pomysłem. Chrystus Pan nie, nie kazał ukamieniować tej, którą przyprowadzili do Niego. Odpuścił jej grzechy, przykazując, aby więcej nie grzeszyła. My zostawiamy to pomście Bożej. Tak jak żeśmy słyszeli w, w dzisiejszym liście, mścicielem tych wszystkich rzeczy jest Pan.
Ale święty Paweł na innym, w innym miejscu w liście do Koryntian jasno mówi, abyśmy się nie łudzili, ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozwięźli, ani mężczyźni współżyjący ze sobą, ani złodzieje, ani chciwi, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy nie odziedziczą Królestwa Bożego. A wiemy też, moi drodzy, że Pan Bóg nie tylko czyny potępia, ale Zbawiciel nasz mówi, że nawet w myślach o takich rzeczach że nie możemy rozmyślać, ponieważ popełnia cudzołóstwo ten, kto już w myślach takie rzeczy sobie wyobrażał. I to jest zawsze grzech ciężki. Dlatego wystrzegajmy się wszelkiej nieczystości. Kto żyje w małżeństwie, niech się zadowala tym, co ma, z umiarem. Kto żyje sam, niech się cieszy, że wolny jest od tych spraw, niech strzeże ciała swego i myśli swoich. A kto się takich rzeczy dopuścił, niech żalem i łzami i dobrymi uczynkami stara się zadośćuczynić Panu Bogu. Bo w przeciwnym razie będzie męki srogie w piekle cierpiał. A autorem i wykonawcą takich kar będzie sam szatan, który najpierw daje pomysł do zdrady, a potem będzie przemyślny co do kary. Co ułatwia nam opanowanie wrodzonej pożądliwości? Ano właśnie, moi drodzy, nic innego jak na pierwszym miejscu post. Dlatego przez czterdzieści dni Kościół wzywa nas do powściągliwości każdego rodzaju. Post, czyli odmawianie sobie ilości jedzenia, o tym nawet mówi dzisiejsza prefacja, czytana codziennie w Wielkim Poście. Dzisiaj będzie śpiewana. Qui corporali iunio vitia comprimis mentem elevans virtutem largiris et praemia. Który przez post ciała występki powściągasz, ducha albo umysł podnosisz, cnotę dajesz i nagrodę. To doskonała metoda na uśmierzenie rozpalonych zmysłów. I na koniec, moi drodzy, ostatnia myśl jeszcze w tym myśleniu o niebie, o tych rozkoszach niebieskich, do którego zdążamy. Zbawienna to myśl, często o niebie rozmyślać. I gdy popatrzymy na tą scenę, gdzie widzimy Chrystusa, Mojżesza, Eliasza, Piotra, Jana, Jakuba, to nawet proste wejrzenie na życie tych, tych, tej piątki pokazuje, jak wiele trzeba nam wycierpieć i natrudzić się, aby chwały błogosławionych z Chrystusem dostąpić.
Mojżesz z Eliaszem trudzili się. Mojżesz był przecież uratowany przez matkę, musiał go zostawić, wychowany na dworze faraona. Potem znowu musi stamtąd uciekać z tych, z tych przyjemności tego świata. Pracuje jako zwykły pasterz, powołany do niezwykle trudnego zadania, użerania się z narodem krnąbrnym, cudzołożnym, z obcymi bogami, niewiernym. Tak samo Eliasz, prorok pański. Ileż to razy był wyganiany, przeganiany. Uciekł na pustynię, ścigało go całe wojsko Jezebel i odstępnego Ahaba. Cierpi tak duże prześladowanie, że pewnego momentu nawet zapragnął śmierci dla siebie, że już sam jestem, nie ma proroka w Izraelu. Jan, Jakub, pierwszy męczennik spośród apostołów, zabity przez Heroda Agryppa, aby się Żydom przypodobać. Piotr, który też łzami swoje odstępstwo pokutował, umarł, znaczy został zamordowany, powieszony na drzewie krzyża, odwrotnie z pokory. Jan jako jedyny umarł śmiercią naturalną. Chociaż mówi o nim Tertulian, że był zanurzony w, w, zanurzony w oleju rozpalonym, aby tam cierpiał srogie męki, ale Pan Bóg cudownie go z tego uratował i dokonał żywota swego na wyspie Patmos. Prosta myśl, dlaczego Pan Bóg Jana zachował? Nie inaczej, jak tylko dlatego, że on najbardziej ze wszystkich mistrza kochał i widocznie w największej sprawiedliwości przez całe życie chodził. Skoro Pan Bóg Eliasza wziął do nieba i zostaje zachowany na, na dni ostateczne, tak samo i Jana zachował od męki, od męki śmierci, od męczeństwa, ze względu na jego miłość. Więc jeżeli my będziemy tak bardzo kochać Pana Boga jak święty Jan, to może Pan Bóg sprawi, że nasza śmierć będzie lekka. A jeżeli nie, no to wtedy, jeżeli nie dorównujemy miłością świętemu Janowi, to nie róbmy Panu Bogu wyrzutów, że nas chce przepuścić przez cierpienie tutaj na ziemi, przez różne doczesne udręki, aby nam z litości tutaj już sprawić, abyśmy mogli mieć czyściec lżejszy. I tenże święty Jan pisał już jako starzec do swoich uczniów: dzieci, nie miłujcie świata, ani tego, co jest na świecie. Jeśli kto miłuje świat, nie masz w nim miłości Ojca. Wszystko bowiem, co jest na świecie, a więc pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego żywota, nie pochodzi od Ojca, lecz od świata. Świat zaś przemija, a z nim jego pożądliwości. Kto zaś wypełnia wolę Bożą, ten trwa na wieki.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.